Opowiem ci historię. Prawdziwą, taką, która wydarzyła się naprawdę, bo czasem to, co najbardziej niewiarygodne, zdarzyło się tuż obok.
W greckich górach Tzoumerka, w regionie Epir, przez lata stała opuszczona szkoła Frasta School. Zamknięta, z wybitymi szybami, porośnięta bluszczem. Dzieci wyjechały, rodziny się rozpadły, budynek popadał w ruinę. Aż grupa mieszkańców postanowiła coś zmienić. Nie mieli funduszy ani planu, ale mieli pomysł. Zaczęli od sprzątania. Potem od zbiórek. Każdy przyniósł coś, stare krzesła, książki, lampy, garnki. W ciągu roku szkoła zamieniła się w centrum społeczności. Powstała sala spotkań, kuchnia dla starszych, miejsce warsztatów, biblioteka, punkt pomocy psychologicznej. Dzieci wróciły, nie na lekcje, ale na zajęcia z ceramiki, muzyki, opowieści. Starsze osoby zaczęły przychodzić na wspólne gotowanie. Wędrowcy zatrzymywali się, by posłuchać historii o dawnych czasach. W 2025 roku projekt Frasta School został nagrodzony przez European Heritage Days jako model przemiany lokalnej przestrzeni w centrum kultury i wsparcia. Dziś szkoła nie uczy matematyki. Uczy wspólnoty. Uczy, że nawet w miejscu, które wydaje się martwe, można zasadzić coś, co zakwitnie. Mieszkańcy mówią. Bo czasem największe lekcje zaczynają się po ostatnim dzwonku.
Jeśli ta historia Cię poruszyła, zostaw subskrypcję, bo przed nami jeszcze wiele prawdziwych opowieści. A każda z nich może coś w Tobie zmienić.